Cześć, ja nazywam się Marta Kilian i na co dzień pracuję jako osobista stylistka, a w dzisiejszym odcinku chciałabym Ci pokazać, jak fajnie możesz zbudować swoją szafę kapsułową na jesień. Zapraszam na odcinek. Nie powinno zabraknąć białych jeansów bądź kremowych, ponieważ one bardzo fajnie rozjaśnią nam nasze stylizacje, jak również, słuchajcie, koloru, ponieważ szafa kapsułowa to nie jest tylko beżowy, granatowy, czarny i biały, ale również może się składać z kolorów. Ja w tym sezonie postawiłam na fioletowy golf, który jest, ma bardzo fajny skład, wiskoza plus bawełna, więc jest bardzo mięciutki i bardzo fajnie przylega do ciała. I teraz zobaczcie, połączyłam to sobie z mm, ciemnymi butami, ponieważ całą moją stylizację będę właśnie spinała w klamrę stylizacyjną, gdzie do ciemnych butów dołożę sobie jeszcze Dołożę sobie jeszcze czarną ramoneskę i mamy już, zobaczcie, tutaj połączenie y, trzech kolorów i bardzo fajnie prezentuje się taka stylizacja. Ale czego jeszcze nie zabraknie w mojej szafie? Do tej samej góry, czyli do fioletowego golfu, dobrałam ponadczasowe dzwony, gdzie tak naprawdę muszę się przyznać, że ja dopiero w tym sezonie się na nie skusiłam i akurat tutaj myślę, że trafiłam z modelem idealnie, więc gorąco polecam, bardzo fajny materiał, bardzo fajny jeans. Do tego dokładam sobie pasek w mojej stylizacji, który, bo tak, tak jak wiemy, stylizacje tworzą dodatki, a nie tylko bluzka i spodnie, więc zobaczcie, dokładam sobie pasek, zupełnie inaczej ta stylizacja wygląda. I do tej stylizacji dobrałam sobie botki na, na słupku, czyli są to bardzo, bardzo wygodne buty i sprawdzą się również w wielu, wielu stylizacjach. No i oczywiście na górę nie może zabraknąć jednego z ponadczasowych okryć wierzchnich w okresie jesiennym lub wiosennym. Tutaj, zobaczcie, dokładam sobie swój trencz, który jest tak naprawdę ponadczasowy i co sezon możemy, jeżeli zbliża się jesień lub, e, lub wiosna, to możemy spotkać właśnie w sklepach od groma różnego rodzaju kolory, czy czarny, czy czerwony, e, czy brązowy, karmelowy, czy czarny. Tak naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o ten trencz, to można wybrać sobie pod, pod siebie. Bardzo, bardzo to polecam. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że taki beżowy, karmelowy jest jednym z najbardziej uniwersalnych kolorów do naszych stylizacji. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że my Polki nie wyobrażamy sobie naszych szaf bez jeansów, więc dzisiaj chciałabym Ci również pokazać stylizację, jak w prosty sposób zamienić kosz- koszulkę zwykłą i jeansy na to, żeby trochę tą stylizację odmienić. Postawiłam na koszulę bawełnianą, która tak naprawdę jest, może pełnić funkcję albo elegancką, albo bardziej na luzie, w zależności jak ją zestawimy z jeansami. I dzisiaj chciałabym Ci to pokazać. W tej wersji zestawiłam ją na sportowo i zaraz sobie jeszcze dołożę trencz, żeby pokazać Ci, jak dokładam sobie trencz i mam bardzo fajną taką casualową stylizację w połączeniu ze sportowymi butami. Trencz przełamuje, daje nam elegancji i mamy tak naprawdę tutaj wszystko na miejscu. Natomiast jeżeli chcemy wyglądać bardziej elegancko, to w prosty sposób możemy na podstawie białej koszuli i jeansów to uzyskać. Poprzez dodanie sobie marynarki oraz botków na słupku. Tworzenie szafy kapsułowej tak naprawdę ma na celu to, abyśmy z niewielu ubrań były w stanie stworzyć wiele stylizacji. Więc ja przedstawiłam Ci teraz moją propozycję na szafę jesienną na ten rok i koniecznie daj znać w komentarzu, bez czego Ty nie wyobrażasz sobie swojej szafy kapsułowej. Do zobaczenia!